No, grało nam się bardzo ciężko. Co tutaj dużo powiedzieć, no nie wszystkie założenia przedmeczowe nam wychodziły. Bardzo mieliśmy dużo problemów w obronie. No, straciliśmy 28 bramek. No zdecydowanie no, żadnego rzutu nie było praktycznie ze skrzydła w drugiej połowie, a wszystko rzucili nam praktycznie ze środka. No, trener uczulał, żebyśmy zamykali ten środek, no, mieliśmy z tym problemy. No a najważniejsze, że ten mecz wygraliśmy, no, po ciężkim boju, ale taki mecz też trzeba wygrywać, tak?
Nie wiem, co jest, ale mieli już 4-5 bramek przewagę, nie? Wtedy nie wiem, jak to mówię, musieli jeszcze zrobić trochę więcej, ale oni, nie wiem, może być też brak koncentracji, ale tak jest. Najważniejsze jest, no, w końcu wygrali, 2 punkty idą do domu. Nie?
Zagraliśmy twardo w obronie, skutecznie też w ataku i widać było nawet po minach chłopaków z Kielc, że byli zaskoczeni tym naszą determinacją i naszą grą. I szkoda, że bo bardzo mało zabrakło do niespodzianki w tym meczu.
Że tak, mieliśmy kilka rozmów z zawodnikami, próbowałem ich zmotywować do tego, żebyśmy nie weszli na boisko i się poddali, no bo każdy z nas docenia klasę przeciwnika, ale ani przez moment nie możemy się ich bać, więc starałem się wytłumaczyć, że oni też są ludźmi, też są profesjonalistami, którzy gdzieś próbują się oszczędzać przed tymi ważnymi spotkaniami. To jest nasza szansa. Jeżeli my zagramy dobrze, a oni będą właśnie chcieli się oszczędzać, no to taki wynik. No rzeczywiście może nie spodziewałem się zwycięstwa czy jakiegoś takiego wyniku, no ale pokazaliśmy, że możemy nawiązać walkę z takimi zespołami jak Kielce, a na marginesie dodam, że ostatnia decyzja, gdzie Łangowski był ewidentnie trzymany za koszulkę przez Chrapkowskiego, to była ewidentna dwuminutowa kara i wynik mógł być jeszcze bardziej sensacyjny.
Jako drużyna chcieliśmy podejść do tego meczu bez kompleksów, poszukać może jakiejś niespodzianki, może urwania punktów. No jak widać po wyniku byliśmy bardzo blisko, zabrakło myślę trochę, bardzo niewiele, może trochę zimnej wody, zimnej głowy. Trochę może w bramce mogłem też pomóc w drugiej połowie, no ale no, trudno, trudno.